Nie wolno stać na niebieskim. Cofnij się, cofnij się. Kto stoi na niebieskim? No dobra, masz rację. No dobra, będziesz mądra, ale do tyłu. No dobra, to na czerwonym. Dobra, na czerwonym. Na czerwonym. Nie, już nie przesadzaj.
Gaguś na czerwonym!
Dobra, uwaga rodzice! Odliczamy! 10, 9, 8, 7, 6, 5, start! Ruszamy! I poszły! 5, 7 lat. Drodzy Państwo, jeju, ale to jest ogień, to jest ogień. Uwaga, przygotowani z medalami do tyłu, do tyłu musimy się przejść. Jeszcze do tyłu. Jeszcze do tyłu. Chłopaki, uciekać mi stamtąd! Tak jest. I najszybsze zawodniczki już zaraz będą na linii mety.
Dajesz, Miśka!
Uwaga, uciekam.
Dajesz, nie obracaj się, dajesz, szybko, szybko, szybko! Nie obracaj się, biegniesz!
10:14. Brawo, 10:49 druga i trzecia.
Dobrze.
10:40, 12:49. Chodźcie do przodu, do przodu. Dziewczynki, jeszcze po medal, jeszcze po medal, jeszcze po medal.
Dajesz, Gaguś, dajesz, nie obracaj się, jedziesz, mocno, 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 nie patrz na mnie, biegnij mocno!
Chodźcie do przodu, jeszcze. Pięknie. Świetnie sobie radzicie.